I, i mam nadzieję, że to się uda i wrócimy na właściwe tory. No i w końcu ta piłka ręczna wróci na, na jakieś miejsca, na jakie zasługuje, czyli jakieś medale Mistrzostw Europy, Mistrzostw Świata.
Więcej takich informacji znajdziesz w portalu hej mielec kropka p l, który codziennie czyta dwadzieścia tysięcy osób.
Dzień dobry Mielec, hej Mielec, obok mnie Grzegorz Sobut, wiceprezes Akademii Ręczniaków J B S Mielcu. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzisiaj na turnieju widzimy trzy drużyny Akademii Ręczniaków. Jak się rozwija Akademia?
E, Powiem szczerze, że mamy kłopot z trenerami. Rozwija się bardzo dobrze, mamy bardzo dużo dzieciaków, także cieszymy się bardzo z tego, że rodzice pchają dzieci, a szczególnie do piłki ręcznej.
Stąd taki nadmiar zawodników, że mamy dzisiaj trzy drużyny na turnieju.
E, Dokładnie. Nie, chcemy dać e, po prostu jak największej liczbie dzieci e, możliwość rywalizowania. E, To, że mamy akurat dzisiaj trzy drużyny, to i tak nie jest wszystko, bo podejrzewam, że jakbyśmy mogli, e, zorganizowalibyśmy jakieś siedem, osiem, ale nie na tym rzecz polega. E, po prostu mamy to, co mamy, gramy tym, co gramy i próbujemy dać się im rozwinąć i rywalizować z innymi dzieciakami też z innych województw.
A wskaże prezes liczbę, ile osób teraz trenuje?
Yy, oj, niekoniecznie. Mamy swoją siedzibę tutaj w Mielcu, mamy sporo grup. Yy, no tak naprawdę naszych czterech, pięciu trenerów yy, próbuje to wszystko łatać. Mam nadzieję, że gdzieś tam w niedalekim czasie, no nie oszukujmy się, mamy Adama Babicza, mamy Pawła Wilka. To jest stara ekipa gdzieś tam, która tu grała w Stali Mielec i, no i gdzieś tam święciła jakieś sukcesy. Czekamy na następnych. Wiadomo, każdy ma swoje gdzieś tam jakieś inne obowiązki, no ale popołudniami staramy się tutaj, powiedzmy, przekazać to, co nas kiedyś wielu trenerów uczyło.
Czy do Akademii można przystąpić w każdym momencie, w każdym wieku?
Tak, dokładnie. Do Akademii można przystąpić w każdym momencie i tak samo z Akademii można wyjść w każdym momencie. Ja jestem takiego zdania tutaj z racji tego, że gdzieś tam moje losy się potoczyły tak, a nie inaczej. Dla mnie najważniejsze jest niekoniecznie piłka ręczna. W takim wieku, jak tutaj widzimy dzieciaków, czyli w klasach jeden trzy, najważniejsze, żeby one robiły jak najwięcej z tego sportu. Tak naprawdę ma przed nimi złoty wiek motoryczności i tak naprawdę ja sam po sobie wiem, że w takim czasie, jak tutaj mamy tych młodych adeptów, grają we wszystko. W piłkę ręczną, w piłkę nożną, w koszykówkę, w siatkówkę. Gdzieś tam na późniejszym etapie, kończąc Szkołę podstawową, dopiero decydowałem się gdzieś, e, w, jakie, no, w jakim kierunku pójść. No, wybrałem piłkę ręczną, no i myślę, że dobrze wybrałem.
Czyli w Akademii też mamy taki ogólny rozwój dzieci.
Tak, dokładnie, no wiadomo, e, są zajęcia, szczególnie w tym młodym wieku, e, w klasach jeden trzy, e, to są treningi ogólnorozwojowe.
Uwaga, ostatnie trzydzieści sekund.
E, nie jest stricte tylko nastawienie na piłkę ręczną. Wiadomo, trzeba pra-, e, pracować z dzieciakami e, na każdym aspekcie tutaj. No i mam nadzieję, zresztą jak widać, fajnie to wygląda, mam nadzieję, no jesteśmy, polska piłka ręczna jest w miejscu, jakim jest w tym momencie.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Mam nadzieję, że obecny zarząd związku ze Sławkiem Szmalkiem, Szmalem na czele zrobi jakiś postęp w tym kierunku, bo ostatnie lata po sukcesach reprezentacji Polski gdzieś tam ten, ten czas był przespany i widzimy to teraz po wynikach, nawet ostatnio, ostatnia przegrana z Izraelem.
Kończymy kolejne spotkania. Drużyny dziękuję sobie za grę. I za trzy minuty zapraszamy kolejne zespoły.
Nie oszukujmy się, dwudzieste piąte na, miejsce na Mistrzostwach Świata. Boli to, boli to, podejrzewam, że każdego piłkarza ręcznego, który gdzieś tam teraz i wcześniej gdzieś tam jakieś kroki czynił tutaj i z tą piłką ręczną miał do czynienia. Także mam nadzieję, że obecny zarząd, a z tego co wiem, bardzo pracują nad tym, a szczególnie nad pracą właśnie z, taki, z taką młodzieżą i, i mam nadzieję, że to się uda i wrócimy na właściwe tory. No i w końcu ta piłka ręczna wróci na, na jakieś miejsca, na jakie zasługuje, czyli jakieś medale Mistrzostw Europy, Mistrzostw Świata.
Uwaga na boisku numer
Dziękuję bardzo i zapraszamy do Akademii Ręczniaków J B S.
jeden. Świt Szaflary dwa, Mosir Bochnia, boisko numer dwa.
Oczywiście zapraszamy serdecznie, nie zamykamy się, otwieramy drzwi szeroko i zapraszamy wszystkich chętnych do naszej akademii.
Akademia Ręczniaków J B S trzy, Handbalowe Busko jeden.
Dziękuję.
Zapraszamy na boisko.
Więcej takich informacji znajdziesz w portalu hej mielec kropka p l, który codziennie czyta dwadzieścia tysięcy osób. Masz ciekawą wiadomość lub jesteś zainteresowany reklamą? Zadzwoń lub napisz. Szukaj Hej Mielec też w mediach społecznościowych.